Tak wygląda fortuna skonfiskowana byłej już wiceprzewodniczącej Parlamentu Europejskiego. Na zdjęciu półtora miliona euro.
To wielki skandal w mafijnym stylu. Tak ta sprawa jest komentowana w Parlamencie Europejskim, bo w trakcie przeszukań policja znalazła grube pliki banknotów, które miały pochodzić od sponsorów z Kataru. To podważa zaufanie do Parlamentu Europejskiego, obniża rangę tej instytucji, dlatego bardzo szybko Ewa Kaili została pozbawiona funkcji wiceprzewodniczącej Parlamentu Europejskiego.
Zarzuty wobec niej i trzech innych osób to korupcja, udział w grupie przestępczej i pranie brudnych pieniędzy.
Opinia publiczna i Europa, i obywatele europejscy zobaczą, że ci, którzy tutaj w Strasburgu czy w Brukseli niejednokrotnie tak brutalnie, tak agresywnie, tak, tak niemądrze atakują Polskę, sami mają za pazurami tyle brudu, że wystarczyłoby na, na dziesięciolecia ścisłego więzienia.
To między innymi Ewa Kaili atakowała Polskę za rzekomy brak praworządności, a w dwa tysiące szesnastym roku zarzucała polskiemu rządowi alarmująco autorytarny skręt.
Rozdzierała szaty nad rzekomą, nad rzekomym brakiem praworządności w Polsce, nad rzekomym malwersowaniem pieniędzy unijnych przez Grecję, przez, przepraszam, Węgry czy, czy właśnie Polskę, po czym okazało się, że wszystko na to wskazuje, sama pełnymi garściami czerpała łapówki.
Ale to nie jedyny przykład podwójnych standardów wśród europejskich decydentów.
Za ile można kupić opinię przeciwko Polsce, to za ile można było kupić opinię wtedy przeciwko polskiemu przemysłowi stoczniowemu.
Pyta prezes Morskiej Stoczni Remontowej Gryfia i przypomina decyzję unijnej komisarz do spraw konkurencji, która zanegowała pomoc publiczną w ratowanie szczecińskiej stoczni.
Do końca maja polski rząd, władze polskie muszą przeprowadzić sprzedaż majątku stoczni.
Through a series of open, transparent, non-discriminatory and unconditional tenders.
W dwa tysiące dziewiątym roku, tuż po wygraniu przez Platformę wyborów do Parlamentu Europejskiego, ówczesny minister skarbu Aleksander Grad informował, że stocznie w Gdyni i w Szczecinie zostaną zlikwidowane, bo nie ma strategicznych inwestorów.
Koniec naszej stoczni. Zmęczyli nas.
Stocznia w Szczecinie została zlikwidowana, a tysiące osób z dnia na dzień straciło pracę. W tamtym czasie od podobnej decyzji Komisji Europejskiej odwołała się Francja. Europejski Trybunał Stanu uznał, że pomoc rządu dla największej francuskiej stoczni w Saint-Nazaire była legalna. Stocznia działa tam do dziś.
Borykamy się z tym do dzisiaj, z tymi problemami, ponieważ zniszczyć strukturę przemysłową, organizacyjną bardzo łatwo, ale odbudować ją jest bardzo trudno. Chociaż mówię, to się, to się udaje.
W dwa tysiące szesnastym roku niemieckie media ujawniły, że Neelie Kroes podczas swojej kadencji w Komisji Europejskiej pełniła funkcję dyrektora spółki zarejestrowanej w raju podatkowym na Bahamach, co było niezgodne z prawem.
Krytykuje się w tym wypadku państwo za udzielanie pomocy, tak jak to było, dotyczyło naszych stoczni, a zarazem urzędnik, który, który de facto doprowadza do zamknięcia pewnego sektora gospodarczego w Polsce, sam zachowuje się, mówiąc delikatnie, nie tak jak powinien.
Zaangażowanie komisarza w biznes już po zakończeniu pracy w Brukseli wywołało kolejny skandal, bo została doradcą Ubera. Wcześniej, jeszcze jako urzędniczka Komisji Europejskiej, Kroes krytykowała belgijski rząd za to, że ten walczy z Uberem, chroniąc miejsca pracy licencjonowanych taksówkarzy. Jacek Hegonera.